Karolina Poczykowska, członkini zarządu i członkini Stowarzyszenia O W O P w O W O P-ie od dwa tysiące piątego roku.
I Piotr Sędziak, dawny pracownik, dawny członek, dawny też członek zarządu. Różne funkcje pełniłem, może ktoś jeszcze pamięta.
Doskonałe miejsce na pierwszy własny lokal, pierwsze własne M.
A ja pomyślałem, że to jest takie właśnie nasze, tylko nasze, niewspółdzielone miejsce i będzie tu bardzo dobrze nam.
Że miało miejsce do doradztwa, czyli była to taka kuchnia tak naprawdę.
Mi się podobało to, jak się, nie wiem, czy to było naturalnie, czy to według planu podzieliliśmy. I mi po- bardzo odpowiadało moje towarzystwo. Miałem świetnych kompanów, Sylwię i Leona.
Po pewnym czasie oczywiście praca w wieloosobowym pokoju bywała trudna, ale dalej uważam, że było to doskonałe miejsce.
Też jak, podobnie jak Karolina, uważam, że było to świetne miejsce. Według mnie najlepsza siedziba O W O P-u ever. E, może poza współczesną, obecną.
Tak, pierwsze duże projekty, pierwsze duże e, przedsięwzięcia, takie samodzielne. Tak naprawdę myślę, że to kamień milowy w naszej historii.
Też tak uważam. Nasz R O E S, nasz O W E S. Wielkie, fajne projekty, które dały stabilizację i wiarę, że w przyszłości będzie tylko lepiej.
Wszyscy byliśmy wtedy dużo młodsi, można powiedzieć młodzi. E, I tutaj było naprawdę wesoło. W tej chwili nie pamiętam żadnego konkretnego, konkretnej sytuacji, natomiast naprawdę dużo śmieliśmy się.
Ja mieszkałem tutaj obok, y, cztery bloki dalej i chyba naprawdę mi się zdarzyło, nie wymyśliłem sobie tego, przyjść kiedyś, może nawet nie raz w klapkach, takich kapciach, nie?
Za każdym razem uśmiecham się i myślę sobie, że to był dobry czas.
Same dobre wspomnienia. Często przejeżdżam tędy, tutaj przez Antoniuk. Same dobre, pozytywne wi- wibracje z tego miejsca.